Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu z przepięknego miejsca. Jak pewnie widzieliście już na Instagramie, zostaliśmy zaproszeni przez Zatokę Słońca, żeby odwiedzić ich i pokazać też Wam piękny ośrodek, bo jest rewelacyjny pod tym względem, że wszystkie domki mają tarasy otwarte, więc jeżeli tu przyjeżdżają rodziny z dziećmi, więc dzięki temu Wasze dzieci będą miały się z kim bawić, jeżeli tak jak my na przykład macie jedynaka. Jest tutaj basen, plac zabaw, świetlica z salą zabaw, która jest super wyposażona, grille, jacuzzi, także można tak naprawdę tutaj spędzić całe wakacje i iść tylko na spacer nad morze, jeżeli lubicie.
Na 10% na sławu ciebie.
<laughs> Antek chciał Wam przekazać, że na hasło PatiTV macie tutaj 10% zniżki. Szczególnie polecamy Wam takie miesiące czerwiec, wrzesień, wtedy tutaj jest trochę niższy sezon. Jest taniej, ale dalej jest fajnie, dalej jest ładnie. Widzicie, my przyjechaliśmy w maju. Pogoda jest ok, nie taka na plażowania i kąpania się, ale z dzieckiem rewelacyjna. Domki są ośmioosobowe, bo oprócz tego, że na górze może spać 6 osób, to tutaj na dole jest też zestaw i tutaj też się zmieszczą dwie osoby, także całą rodziną czy całą ekipą ze znajomymi spokojnie można tu przyjechać. Wchodzimy sobie na piętro naszego domku i już Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy sobie na górze dwa pokoje.
Oczywiście możemy sobie też wziąć od właścicieli tutaj taką barierkę zabezpieczającą, jeżeli macie małe dzieci, to żeby wam tutaj nie spadły, no bo te schody są strome, więc tutaj można to spokojnie zabezpieczyć. I mamy na górze dwa identyczne pokoje z podwójnym łóżkiem, szafką nocną, komodą, pojedynczym łóżkiem. Tutaj widzicie, jest naprawdę sporo miejsca. Oczywiście jest też grzejnik i po drugiej stronie znajduje się dokładnie taki sam pokój. Pojedyncze łóżko, komoda, szafka nocna oraz podwójne łóżko. Tutaj jeszcze znajduje się wieszak. No i widzicie, mamy tutaj widok piękny na cały plac zabaw.
We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need's right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. I never thought I'd ever be stuck by you. Oh, watch me dancing in the colors, lightning blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we need, right? Watch me dancing in the colors, lightning blowing up a thunder, wash it over me, yeah.
Świetne jest też to, że słuchajcie, mamy tutaj normalną kuchnię, mamy tutaj zmywarkę, mamy komplet naczyń, sztućców, mamy tutaj talerze, wszystko jest po prostu przygotowane dla 8 osób, które mogą się tutaj zatrzymać razem. Dla nas to jest bardzo ważne, ponieważ jak wiecie, jak nie jemy mięsa, to szczególnie poza sezonem mamy często problem w restauracjach, żeby coś zjeść. A dzięki temu bez problemu zrobię teraz obiad dla całej rodziny w parę chwil. Mam cały komplet garnków, naczyń, patelni, mamy lodówkę, także po prostu co sobie tu chcecie. Właśnie nakupowaliśmy owoców, warzyw, no jak to standardowo my. Także biorę się po prostu za zrobienie obiadu. I dzięki temu Antek może się bawić w sali zabaw, nie musimy czekać znowu w jakiejś restauracji. No i właściwie wychodzi to taniej.
We got everything we need right here.
A ponieważ ja lubię gotować, także dla mnie to też nie jest żaden problem, także dzisiaj dobra mama zrobi naleśniki na obiad. No i obiad gotowy, wołam chłopaków i bierzemy się za jedzenie. Biegnę trochę szybciej, chłopaki zostały z tyłu, bo zaraz przed nami jest morze. Antek nigdy go nie widział, więc chciałabym go nagrać, jak pierwszy raz widzi morze. To jest morze, Antek!
Podoba ci się?
Ta wielkopomna chwila.
To wszystko to jest piasek, kochanie.
A tam patyk.
Tam jest patyk i zobacz, tam do końca to wszystko jest w piasku.
A ten patyk jest wrzucił do rzeki.
To nie jest rzeka, to jest morze.
Chcę do morzu wrzucić ten patyk.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name.
Permanentnie gubię czapki. Znowu pożyczyłam od Antka, ale tylko na chwilę, żeby sobie po prostu zatok nie przewiać. <laughs> Chciałam tu polatać dronem, ale jak widzę, ile tu jest jaskółek, to podziękuję sobie za tą atrakcję.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go
Idziemy na górę latarni morskiej i nasz trzylatek dzielnie idzie, także po raz kolejny utwierdzam was w przekonaniu, że z dzieckiem naprawdę można wszystko robić, to co macie ochotę i co macie ochotę zwiedzić.
and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true, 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 true. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up on a higher level.
Aj, statki.
Turn it up, we got this.
Wiesz, Antek, jaki będziesz z siebie dumny? Pomyśl o tym, co będziesz czuł, jak będziesz na dole.
Zobacz, jest, udało.
Dobra, sam tak.
Jak?
No tak.
A co chcesz kopać?
No tak.
Na terenie ośrodka macie też jacuzzi, podgrzewany basen, no widzicie atrakcje. Wiadomo, teraz jest jeszcze chłodno, więc basen jest zamknięty, ale za niedługo będzie już czynny, huśtawki, kosze, no piękne miejsce. Tutaj macie rowery do wypożyczenia, które są na miejscu i fajne jest to, że cały ten teren, jak widzicie, jest po prostu zamknięty, także nie musicie się obawiać, że dziecko, nie wiem, gdzieś tam ucieknie, nie wyjdzie przez furtkę. Idziemy na plażę, ale słuchajcie, tak urokliwe dojście, że no Ten ośrodek jest położony jakieś 500-600 metrów od plaży i dojście jest przepiękne. Zobaczcie, idziemy takim pięknym lasem i ja mam teraz problem naprawdę pierwszego <laughs> świata, bo jak wiecie, bardzo dużo ostatnio wkładam pracy w Instagrama i staram się robić dużo zdjęć i teraz nie wiem, czy dla was nagrywać na YouTube'a, czy robić zdjęcia w międzyczasie. Sami zobaczcie, czy tu nie jest pięknie? Ja chcę tu zostać na dłużej. A tu jest chyba jedno z najładniejszych wejść na plażę, jakie widziałam nad Bałtykiem. Patrzcie, tu jest jeszcze lasek i wchodzimy nad morze. Przepięknie.
Put my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. Keep on moving to the drums now. To the ending of the ocean. Keep on moving to the drums now. To the ending of the ocean.
Co idziemy zrobić?
Morza.
Czekam, aż podleję tak, że się aż wystraszy.
Leci fala!
Dawaj! Jeszcze raz? To jest jeden z takich momentów, w których ja się chyba trochę nawet wzruszam. Wiem, że teraz jeszcze musicie patrzeć na mnie, ale ja się teraz zaliczam do tych pięknych widoków. Jest tu przepięknie, naprawdę. Mimo że nie jestem jakąś wielką fanką polskiego morza i nie ciągło mnie, żeby tu przyjechać, to mam teraz wielką ochotę przyjechać tutaj na jakiś tydzień, dwa i po prostu odpocząć. Chłopaki mi przygotowały nawet niespodziankę. <laughs> Mąż jest czymś zajęty, więc ja jako liberalna mama szybko ściągnęłam Antkowi buty. Chodź szybko do wody! Mój mąż na pewno by trochę narzekał, bo wiecie, nie lubi takich rzeczy, ale Antek się będzie cieszyć.
I don't cross my T's. I don't dot my I's. I won't say pretty please or speak in little white lies.
I've got a rebel soul. I've got a rebel soul. I've got a rebel soul. I've got a rebel.
Tu jest kącik, w którym można zrobić sobie grilla. Tam chyba 2 czy 3 grille są nawet. Jest altanka, są też takie dwie altanki z ławkami.
I ain't no thing that you can chain with a ring.
I tak naprawdę na sali zabaw możecie znaleźć no wszystko, więc nie musicie brać żadnych zabawek. Wszystko jest właśnie w takiej dalym skandynawskim, morskim klimacie. Są dwa PlayStation, domek, pufy, auta, kuchnie, warsztat. Wszystko, mówię, tutaj jest. Jest masa zabawek, są też zabawki dla młodszych dzieci, maty, książeczki, no wszystko, wszystko. Więc na pewno nawet jakby było deszczowo, to dzieci się nie będą nudzić. No i mamy tutaj tatuś z synkiem, PlayStation, świetnie. <laughs> Zaczynamy przygodę. Wiecie, ja chcę kupić PlayStation, więc co, Antek, będziesz grać?
And I ain't no price for admiring eyes.
Ja wiedziałam, że to się w końcu tak skończy. Dobra, no to co, gramy?
Nie tak.
I've got a rebel soul. Yeah.
Leć, chłopczyku. No leć, leć, leć.
Super jest też to, że dzieciaki mają tutaj jakieś rowery, hulajnogi, deskorolki. To wszystko jest tutaj na terenie tego ośrodka po prostu do zabrania i nie musicie brać tego ze sobą. No i szybka kolacja zrobiona, także wszystkie rzeczy, które kupiliśmy na wyjazd, będą wyjedzone, więc ja się cieszę.
I've got a rebel soul. Just get down with it, down with it, down with it. Just get down. I can.